W kolejnym odcinku airsoftowej izolacji. Jak tam się dzieje u Was? Jak zabijacie czas? Produktywnie, bezproduktywnie? Czy nie możecie już wytrzymać bez strzelanki? No ja nie mogę wytrzymać bez strzelanki, ale czas zabijam różnymi sposobami. Dziś pokażę Wam jeden z nich. Nie będzie to trening, więc spokojnie, nie uciekajcie, nie będziecie musieli się pocić. Będzie dotyczyło to manii chomikowania. Wielu z nas nie jest w stanie pozbyć się części i elementów swoich replik, tych, których nie da się sprzedać, gdzieś tam to zawsze wala się po szafach. Jestem jedną z tych osób, przyznaję się, i po latach nazbierałem tego kupę. Czasem jednak można ten śmieć przemienić w coś, co będzie działać i będzie ogólnie produktywnie spędzonym czasem. Oto moje przykłady na takie właśnie zastosowanie części, których miałem nadmiar, które do niczego nie były w danym momencie zamontowane, a okazało się, że starczyło ich, żeby coś w nich zbudować. To powstało dokładnie półtora tygodnia temu. Kolba to jest jedyna rzecz, którą nabyłem w niedawnym czasie, z 2-3 tygodnie temu kupiłem ją od jednego z naszych serwisantów. Cała reszta to są części wymontowane w czasie mojego życia airsoftowego z innych replik. Jeśli chodzi o tą szynę, to oczywiście ona jest taka customowa. Po prostu tutaj wycięty element chyba 4-centymetrowy za pomocą precyzyjnej gumówki i mojej ręki, wszystko zamalowane, ale jakbym Wam nie powiedział, to byście się nie jorgnęli pewnie. Jeśli chodzi o ten ordynarny, paskudny chwyt, ja wiem, <laughs> wszystkim się nie podoba, ale mieści akumulator, więc bez problemu można używać go jako dwóch funkcji, i jako chwytu, i jako pojemnika na akumulator, jako że PQ sobie świeci. Nie miałem żadnej już innej latarki, żeby na to zamontować. Szczerbinka i muszka pochodzą z innych replik, o czym może świadczyć kolor. Zawsze w tych szczerbinkach powiększam otwór, nie wiem jak wy, ale dla mnie te otwory są trochę za małe. O, kolimator jest włączony. Dobrze, że to akumulator będę mógł doładować. Potrzebowałem pewnego dnia ręczny granatnik, a nie potrzebowałem w tym momencie wydawać pieniędzy, więc go sobie zrobiłem. Tak, to jest bardzo dużo żywicy epoksydowej. Tak, wygląda to, nie powiem jak, bo w sumie nie powinienem przeklinać, bo może ktoś niepełnoletni ogląda, ale wiecie co? Jak jest się po tej stronie, a tu się ma Forty Mike'a w środku, to nieważne jak to wygląda. Po tamtej stronie ludzie tak samo się przyznają. No i na koniec, jeśli chodzi o sprawy airsoftowe, Gluger, tak go nazwaliśmy, ochrzciliśmy z kolegami. Kolba od Rugera MK1 z firmy KJW. Swojego czasu była to legenda airsoftu. Zobaczcie na ten customowy tłumik, najlepszy tłumik na świecie, ponieważ ma on logo Taktycznego Leszka. Jak nie oglądasz Taktycznego Leszka na YouTubie, to bardzo mi przykro, z tego powodu będę płakał po nocach. Wykonany na drukarce 3D przez jednego z naszych serwisantów, dlatego miałem powiedzieć, że jest taki fajny. Nie no, jest spoko naprawdę. I lufa, customowa lufa ucięta tak, żeby kończyła się na samym końcu tłumika, żeby wykorzystać jak najwięcej jego długości. I wspaniała, słowo klucz, korona lufy. No, to napędzane jest green gazem, ale mogę bez problemu używać swoich magazynków na HPA i wtedy przy tej długości lufy i kolimatorze, który jest tutaj zamontowany, daję sobie radę nawet w lesie na takich strzelankach, gdzie nie ma jakichś milion plus ograniczeń. A, na koniec coś nie airsoftowego. Ten miecz posiadam już wiele lat, oczywiście nie jest on airsoftowy, ale to nie o mieczu chcę mówić, chcę mówić o tej pochwie, ponieważ nigdy nie posiadałem do niego pochwy, a ten czas, który teraz miałem, mogłem spożytkować na wykonanie jej. Miecz idzie papa, a ta piękna pochwa wykonana jest z dwóch takich wieszaków, które się po prostu połamały, owinięta elementami kamizelki, elementami jakiegoś oporządzenia, którego nie używałem już. Jest tutaj trochę parakordu, jakieś tutaj zaczepy, przelotki, które też akurat walały się po szafie. I wiecie co? I działa, i działa. Nie jest to profesjonalna pochwa, nie jest to pochwa jak od katany, ale to też nie jest katana, jakiś kowal wykonał to z jakiegoś amortyzatora, ale nieważne. Świetnie spędziłem czas montując to, podobnie jak wszystkie tamte repliki. Więc jeżeli masz czas, a wiem, że większość z Was dysponuje teraz czasem, jeżeli masz nadmiar części, zmontuj z tego coś fajnego, wrzuć zdjęcie w komentarzach z tego tworka, potworka, który powstał. Jeżeli potrzebujesz domów jakiejś części, bo my cały czas i wiele innych sklepów dalej operuje. Jeżeli nie chcesz kupować, zadzwoń do któregoś z kumpli, może on ma i użyczy Ci swoich śmieci, no bo nie oszukujmy się, to wszystko zmontowane zostało z rzeczy, które powinienem wyrzucić, a nie wyrzuciłem. Więc w sumie to tak trochę walczę o środowisko. Tą narrację pozostawię w ewentualnej kłótni z żoną następnym razem. Życzę Wam zdrowia i tego, żeby to wszystko skończyło się jak najszybciej. W sumie tego to życzę nam. Do zobaczenia.